Jeden z najpopularniejszych mitów dotyczących aktywności naszego mózgu mówi o tym, że jesteśmy w stanie wykorzystać niewiele, bo tylko około 10% naszego mózgu. Jest to mit, który wielokrotnie obalano, między innymi pokazując badania fMRI, czyli funkcjonalnego rezonansu magnetycznego, które dobitnie pokazywały to, że nasz mózg nawet w czasie spoczynku wykonuje o wiele większą aktywność. Mało tego, w trakcie wykonywania czynności, pomimo tego, że tylko chociażby w obrazowaniu PET, tylko niektóre fragmenty tego mózgu były aktywne, to okazywało się, że w tle również pewna część tego mózgu również była wykorzystywana. Takim też dowodem na to, że jesteśmy w stanie wykorzystywać większą część tego mózgu, to są badania, które dotyczą tak zwanej domyślnej sieci neuronalnej, czyli tak zwanego DMN. One z kolei mówią o tym, że większość naszego mózgu, także w czasie spoczynku, czy w tak zwanym trybie standby, również jest aktywna. I tutaj można by to wykorzystać taką metaforę samochodu. Tak? Gdybyśmy sobie wyobrazili samochód, no to prowadząc badania moglibyśmy powiedzieć, że w trakcie jazdy aktywny jest tylko i wyłącznie silnik. Ale to silnik i pracujące tłoki przekazują energię na pozostałe elementy tego samochodu, napędzają koła, a w międzyczasie z tyłu znajduje się jakiś magazyn, tak? Znajduje się bagażnik i w naszym mózgu funkcję takiego bagażnika pełni nasza pamięć, czyli nasze wspomnienia, pewne informacje, które w tym mózgu pozostawiamy. Więc z pewnością informacja o tym, że na co dzień wykorzystujemy jedynie 10% naszego mózgu, jest nieprawdziwa. Zresztą łatwo sobie to wyobrazić, bo przecież nasz mózg stanowi tylko niewielki odsetek naszej wagi, naszej masy, tak? Stanowi około od 2 do 5% masy naszego ciała. Natomiast z punktu widzenia metabolizmu zużywa prawie 20% energii. No to gdybyśmy wykorzystywali te 10% z tych niewielkiego ułamka procent i potrzebowali na to zużywać aż 20% energii, no byłoby to na pewno nieefektywne i nieekonomiczne. Dlatego możemy powiedzieć, że mózg, pomimo tego, że w neuroobrazowaniu na co dzień nie wygląda tak, jakby wykorzystywał się w całości, natomiast istnieją jego obszary i pewne funkcje, które w którymś momencie z pewnością będą wykorzystane.